O, co tu się dzieje? Jak to kurna? On mnie zdejmie zaraz z tego. Co jest? Ten mnie zdjął z wieżyczki, że jak on to zrobił? Ej, pod, pod F się nożem bije. Teraz to zobaczyłem.
A jest.
Pod F nóż wyjmujesz. Siemanko, witam was na kanale P and P Games, z tej strony Najduk i jest ze mną jak zwykle.
Starszy X D, witam was bardzo serdecznie.
I dzisiaj mamy dla was już drugi odcinek z Battlefielda sześć i otwartej bety. Dzisiaj sobie przetestujemy tryb podbój. Zobaczymy, co tutaj, o, o co w nim w ogóle chodzi. Rywalizuj o kontrolę nad celami w, w otwartej bitwie na dużą skalę i eliminuj siły wroga. Wyczerp życie przeciwnika przez zabezpieczenie i utrzymanie większej liczby celów, aż pozostanie tylko jedna strona. No, opis jest ciekawy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także wyszuk- wyszukujemy mecz i widzimy się w meczu.
Widzimy się w meczu.
No, dosyć szybko.
No bo tam już czterdzieści czterdzieści sekund trwało wyszukiwanie w ogóle. <laughs>
A to może nawet nie będę wycinał jednak. Jakaś inna mapka w ogóle.
Który już otworzył. No tam ile jest mapek, bo nawet nie wiem. Ze trzy, ze cztery chyba są mapy.
Ze, ze trzy chyba są.
No. Znaczy nie sprawdzałem, bo tam ogólnie był opis na E A U tam, że co będzie zawierał ten, yy, ta beta, ale tam ani nie czytałem tego, co, co zawiera.
Ale z...
Chciałem tak sam wszystko odkrywać.
No, snajpera. Podniesie mnie może. Też nie ma, w sumie nie ma co tak dużo tej spacji spamić, bo wtedy... Wtedy tracimy życie drużyny. O, ale headshot teraz siadł. W końcu siadło.
Ogólnie tutaj bardzo się budynki niszczą, widzę.
No, prawda.
Kurde, ale... Ej, no nie wiem skąd nawet. Halo, no przecież tu jest tyle budynków. Nie mogę koło ciebie się odrodzić. Mogę za chwilę. O, mogę się teraz koło ciebie odrodzić. Nie mogę? Kurde, myślałem, że mogę.
Ale tu jest ciemno. Dobra, on mnie zabił, ale ja go też. Ech.
Jeden za jeden.
No tu mnie nikt nie podniesie, chyba to jest kurna dwóch przy mnie, trzech nawet. Ale...
Tak, ale nie wiem, czy tylko twojego oddziału ci nie mogą podnosić, wiesz? Tak mi się wydaje.
Nie wiem, może.
Przejmij kontrolę nad większą ilością celi, no ciekawe ile to potrwa w ogóle. Kurna, snajper. No jak on może pociskiem przebić przez to, a ja kurna nie mogę? Ale dostałem kurna.
On mnie chyba nie może podnieść, no. Tak, tylko z twojego oddziału, co są na zielono, mogą podnieść.
Co to? Wszyscy teammateci nie mogą?
Nie, wszyscy teammates chyba nie mogą, właśnie mi się wydaje, że nie. Bo gościu koło mnie stał i mnie nawet nie podniósł, ale to myślę, że tylko z, z, no, z oddziału.
No kurna, to nieźle. Ło, co tu się dzieje? Jak to kurna?
No i, do, i, i dostaję nagle w plecy, no. I to mi się w tej grze nie podoba. No dostaję nagle w plecy, no. Hmm.
No miałem gościa też od boku, no to drugi mu to patrzył, no.
Oj.
No ja pierdykam.
A i on, i on dalej stąd strzela. Ej, ni, Nida medyk, no i co? No to jest to. No i dobra, i muszę się odrodzić, no. Ma pod E będziesz, masz, masz, będziesz, możesz się zaraz odrodzić pod E. Pod E.
No. I od boku randomowo i dostajesz. Nie może tego przeskoczyć, no chyba sobie żartuję, kurde.
D przejęli. Ale nie będzie, że nas takiego, że tylu naraz miejsca. Staję, no fajnie, fajnie. Tutaj wychylił się. Podniesiesz, podniesiesz mnie, czy nie? Hmm. Ty, ty jesteś trójką? No, a ty też już sobie poległeś.
Ej, no i... Ale ja mu heada chyba dałem, no czemu on nie zginął? To mi się wydaje, no. Nie, to jest... Jezus, nie chcę tej broni. Oddawaj mi karabin. Halo.
No i jak oni C przejmują, jak jak tam nas jest więcej?
O ty.
Kurna, no chciałem zraszować, mógł heada dać, no. Nie wyszło. Dobra. Nic to nie da, niestety.
Ja sobie teraz za chwilę ginę. <laughs> Super. Ile mam killi?
Wow.
Pięć. Mm. Cóż za wybitny gameplay. No i to są tylko sześćdziesiąt, to sto sześćdziesiąt.
Nikt tu się nie schował. To ja się tu idę schować. O, snajperka w sumie przecież. Snajperka no tak pół na pół.
Tutaj w mieście snajperka, no tak średnio bym powiedział.
A jest tu jakaś lornetka czy coś, żeby obserwować?
Mm, nie wiem. Ja na razie tylko i wyłącznie szturmowcem grałem, tak w większości. Co jest?
O kurna, no na pewno. Jezus, ja wychodzę nagle. No byłem skampiony, wychodzę i mi czołgiem, kurna, na, na mordę wyjeżdża, no. Ja pierdykam.
Gdzie my idziemy na B? Chyba na B idziemy.
Ech. Na pewno, kurna. No, <laughs> o, na pewno. To się nie zdążyłem schować. Ale kurna.
Czy kiedyś, kiedyś trzeba się czołgi tu przejechać. Tylko, tylko trzeba będzie czołg zdobyć.
Znaczy jest chyba jeden na drużynę, tylko tak strzelam, no.
Jak oni z tych pistoletów heady walą, kurna? Przecież jak ci takim full auto z karabinu wyjedzie, przecież nie ma szans.
Że ja tu byłem, mogę ci podnieść w ogóle. Jakbym tu wygrał. No, tutaj spawn. Super.
Ciekawe, czy da się jakieś wykończenie od tyłu zrobić. Ja miałem okazję, ale... Dobra, on jest nieżywy. Kur...
Snajper. No ja muszę uciekać, bo mnie prawie trafił. No uciekaj, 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 uciekaj. Nie wiem gdzie! Dobra, on był się. On czarny na czarnym się wziął. Tutaj Kufrawe, on mnie może od- odrodzić? Dobra. Przegraliśmy te. No, ja się nawet nie zdążyłem zrespić, już dostałem, no.
Aha, to jest przeciwnik. No to fajnie, kurna.
O kurwa, to czołg. No to walę mu za chwilę tutaj sztukę.
No. Fajnie. Ale czy jak on mi z tego karabinu od razu heada strzela, no?
Się nie da. O kurna, co mnie tak odrzuciło? Daj spokój.
A to też, też tutaj za mną idzie.
O kurna, prawie.
Ja cię mogę, mogę spróbować cię podnieść, ale to... Dobra, jedziemy nimi. Idziemy na A. Ej, mam pojazd. Ej, chodź się poje... Ej, chodź przejdziemy pojazdem, chodź. Się przejedziemy.
Idę. Ale taki z wieżyczką? Ło, to dawaj, wjeżdżaj no to A.
No.
Rozdupcamy ich tam normalnie. Maszynka do mielenia. Gdzie oni są?
My dopiero A tu przejęliśmy A teraz. Oj. No, no szczerze, no wolałbym czołgiem, ale... No dobra, my się tu przejedziemy.
Ale wiesz co, no ten ma wieżyczkę, kurna, można nadupcać nieźle.
Przejedziemy się na C.
A ja to muszę przeładować?
Dobra, pojedziemy B.
Chyba nie.
A może to się przegrzewa, wiesz?
No, ale ten, gdzieś mają czołg na pewno jeden na którymś punkcie.
No nie wiem, no. Chyba tu mnie jechał, bo tu, na, bo tu naszych w ogóle nie ma.
No ej, on mnie zdejmie zaraz z tego... Co jest? Ten mnie zdjął z wieżyczki, przecież jak on to zrobił? Ja tyle waliłem do...
Gdzie on był? Tutaj?
Tu, tu jest.
No.
Wyżej, wyżej.
Dobra, to, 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 teraz to już nie żyje.
Spingowałem.
<laughs> Teraz to już nie żyje.
Jak on mnie zdjął z tej wieżyczki? Przecież ja tyle musiałem strzelać do gościa na wieżyczce i nic mu się nie stało. Może mu połowę zdjąłem. Ej, mam pojazd znowu.
Dobra, no to nie wiem, ja idę na A, możesz tam pojechać.
Bo ten pojazd to jest bez sensu, jak ja nie mam tu strzelca na działku. No ale mi rozdupcą ten samochód zaraz, no. No pod czołg się wjebałem. Dobra.
Nie.
No pod czołg się wzdupcyłem.
Akurat czołg tu musiał jechać.
Sześciu ich zostało, dwóch.
Jeden. Ostatni!
Wygranko.
Jest.
Wygranko. <laughs> Pierwsze. O. Tutaj widać, jak życia spadały.
No.
Wykresik jest.
A to bo to się da przewijać jeszcze.
No. Także no tak dobrze nam ten, ten mecz nie poszedł jak poprzedni.
Dominacja. Włącz się do walki w zwarciu, gdzie bierze udział tylko piechota, aby przejąć kontrolę nad wieloma celami na tak długo, jak to możliwe.
Pięciominutowy. Szybko, szybko się wyszukał.
Co to tu chodzi? Ile...
No, utrzymaj cele jak najdłużej.
Mała mapa, bo możliwe, że mniej graczy.
szesnaście.
szesnaście, no i... I tu może, może tu będzie trochę spokojniej.
Tylko. Oni już C przejmują, my przejmujemy A.
No i kółeczko sobie zrobiłem. Ej, pod, pod F się nożem bije. Teraz to zobaczyłem.
A jest.
Pod F nóż wyjmujesz. Pod F się nóż wyjmuje, ale super.
Wow.
Ale super, kurde. Na plecach są, na plecach, kurde.
Bo ja tam po głowie dostał.
Na plecach są, a przejmują. Ej, tu też jest ograniczona liczba odradzania się, kurde.
Ale nie będziesz... No nie, nie, tutaj chyba nie ma ograniczenia, tylko ile punktów zapełnimy. Wydaje mi się. Nie, ja go nie zrobiłem.
No jak on tam stoi cały czas i każdego zabija, no?
No tu jest jeden na low H P. Ajajaj.
O kurna, wróć na pole walki.
Za daleko.
Myślałem, że to... No i znowu, no... Kurna, bo on stał za jakąś, za jakąś barierką i go zasłoniło bardziej. Aj, aj. Dobra, nic z tego nie będzie. To mój znowu.
Razu kolejny. Tak.
Czasami zapominam, że się można szybko uleczyć. No ja heada wyrwałem, jak tak wychyliłem. No co jest, no? Może dlatego, że ja mam celownik najczęściej na, na klatę w sumie. Znaczy, bo chcę full auto po prostu puścić, no bo też nie wiem, ilu mi wychyli. No. A smoki mają? Skąd oni mają smoki w ogóle? Ciekawe, na którym tym masz smoka. A ta mapa mi się podoba ułożenie, nie jest za duża, szesnaście graczy.
Prawie trzech kurwa, no.
Tu się da w ogóle. Tu jest B.
O, B, musimy na A, tutaj coś, też coś powiedziałem.
No i do, wchodzą na B już. Ja poszedłem na B i trzech z różnych miejsc mi wychyliło.
Ten się pali.
No on se żartuje, ty, on dostał z granatnika, jeszcze, jeszcze wybiegł i mi heada walnął. Niby go nie zabiłem, na pewno. Przecież jakby dostał takiego granata pod nogę, to by go kurna rozerwało. Jest w ogóle.
A tu na górę jak wejdziesz? Tu nic nie. Na B w sumie można iść, chyba tędy. Jak, jak się położyć w ogóle?
Z.
A Z, dobra, ja mówię czy... Dobra, to nasz, pomyliło mi się.
Ojej, to jest trzech.
Ej, rzuciłem granata, no. Halo.
Aha, dobra, ja się odrodziłem, to sobie zginąłem. Super. Chyba A sobie przejmujemy, dobra.
U, ale też mi teraz taki head losowy wszedł, jak wychyliłem. Czyli, czyli to czasami tak wchodzi po prostu. Aj.
sześćdziesiąt mu dodałem.
No, on by przeżył!
Hmm.
No kurde, zostało resztki H P mu zostały. Fuck. O.
Do dwustu gramy punktów, mają przewagę dwudziestu.
Nie to.
No gdzie on tu był? Ja go nawet nie widziałem. On się tutaj położył, nikt go nie widzi. O kurde. Chłop się tak schował, że nikt kompletnie go nie widział. No, ktoś mi tu pomoże. Czterech prawie roz rozwaliłem. Obroniłem B, tak jest.
Ale mi headshot, jak prze on przebiegał i mi taki headshot. To też jest kurna dziwne.
Gdzie snajper to? Kurna, lepszą pozycję miał, ja go tam prawie nie widziałem. Ale mamy wszystkie, co atakują. Mamy wszystkie punkty przejęte. B. Kurna, mogłem się schować.
Nie mam ammo już w tym P M-ie. Porażka jest nieunikniona. Jak to? Podnieś mnie, z tyłu jestem za tobą, ej! Halo, kurna.
Tylko tu nam może wychylić.
Nie wychyli.
C teraz przyjmują. To wychyl, tam jest gdzieś.
Wygraliśmy.
No, szczerze podoba mi się ten tryb.
Porażka niby nieunikniona, niby pisało. Dobra, nara. S. S.
No nie takie S, bo kurna, było blisko.
<laughs> osiem punktów. osiem punktów. Na koniec nam się udało.
No nie powiem, ten tryb jest dosyć ciekawy. Jest
No ten mi się najbardziej chyba podobał.
mi tak samo. jedenaście trzynaście. No to my będziemy się żegnać. Zagraliśmy sobie dominację i podbój. Jak na razie, no... Najgorszy według mnie był podbój.
Najbardziej, no. No podbój był najgorszy, ale dominacja mi się bardziej podobała.
Podbój najgorszy. Dominacja najlepsza, przełamanie tak po środku, no. Coś, coś takiego bym obstawił.
Na razie dominacja jest najlepsza, bo bardzo mała mapa i się dużo działo.
No, prawda.
Bardzo duże mapy były, bardzo duże. Ale dominacja też bardzo fajna.
Dobra, także będziemy testować sobie kolejne mapy, które oczywiście zobaczycie w naszym wykonaniu.
Kolejne tryby.
I no i co, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Siema.
Cześć.